Kolejny odcineczek. Tak, wyszła. Tak, to, to wyszło. Jest jakiś rysunkowy świat. Więc ja już tam doszedłem. Nadal deski nie mam. Co ja... Wiem, wiem, wiem. Myślicie, że jestem głupi. To prawda. Ja myślałem, że dostaniemy tego... Mm, tą deskę tą Rudolfową za po prostu jak przejdziemy te wszystkie trzy światy. Się bardzo grubo myliłem. Prawda. I jeśli chcecie, ja już y, właśnie osobie, która jest Patryk Patyk, wysłałem właśnie Party Doga. Więc jeśli chcecie być, jak będziecie ze mną po prostu na serwerze, y, to ja po prostu najsłabszą, najsłabszej osobie po prostu wyślę właśnie tego Skarikata, najsłabszej, który będzie na serwerze. Nie, nie musi to być na odcinku, czasem będę zrobił to też poza, odc- za, poza odcinkiem po prostu. Jakoś nie będę nagrywał. No i pomyślcie, pomyślicie, czemu ja e, nie, nie jestem na samym początku jakby. What f- e, o kurde. Czy to jest ten Patryk Patyk? Pokaż mi go. No kurde, ja deski nie mam. Nie, to jest inny. To jest ten pierwszy. Rozwaliłem to! Rozwaliłem to, rozwaliłem to, rozwaliłem to. Okej. O kurde. O kurde! Ile? W sumie to mało. pięć tysięcy nawet nie. Jest raz dziesięć. Tak byśmy rozwalili to normalne. Ile to ma? Chyba. Bo nie wiem, gdzie to z tamtego dostajemy. Okej. Triple damage. All fine razy dziesięć, naprawdę. Szukajmy z tą w ogóle. O, taką kasę. Razy pięć to jest. Mm, Tradujemy się z tym. Patryk, Patyk. Kurde! O.
Tylko jakieś dwa typy mają ten. Ile to ma? Okej, to razy trzy. Zezwalajmy sobie to, a ja się potraduję z nim. Z nikim. Jak ta typiara będzie miała only friend, to jest... Okej. Okay. Co tu mi przyszło? Myślicie, że mam tak mało diaksów. Wydałem na to wszystko. W ogóle mam tego to Black Cat. Okej. Co tu? Okej. Rozwalmy to, to jest w sumie razy trzy, więc nawet dużo. He. Tutaj. Dobra, już chyba mogę się z nią tradować, więc... Ej! Emir. Ej! Patryk, Patryk wyszedł! Patryk, Patryk. Cię nie lubię. Żałuję, że... A da się to jakoś odwołać? Bo ja jednak popełniłem bardzo duży błąd. Czego nie lubię. Jak to widz, to, to przepraszam, ja już się lubię. Ale jak to nie widz, nie subskrybuje kanału, to, to, to się nie dogadamy jakoś. Jak spotkam go drugi raz, to już mu nic nie dam. Mogę przecież coś napisać na czacie, a nie pójść sobie z serwera wyjść. wyjść. Tylko patrzysz na gifty. Nic innego. Znaczy, czy ja mam żadnego... W ogóle ja chyba kupię e, dwa te. <laughs> Ej, tu pisze, ile mi zostanie. Więc bój. Oj, może jednak nie. Zamknij. Ale będę kupował dwa te jajca i dwieście robuxów jeszcze będę miał. Tak, tysiąc robuxów kupujemy. Dwa jajka. Uff. Się boję tak. I <clears throat> coś dwieście robuxów. Już teraz pomyślimy nad tym. Hoverboard nie stać mi. Widzowie. Widzowie, widzicie to? A widzicie to? <laughs> O kurde, dobra, to już jest rozwalone. Nie, myszka moja się zaplątała. Nienawidzę tego uczucia, jak mi się myszka zaplątuje w gdzieś jakieś miejsce. Idźcie tam to rozwalić. <laughs> Yy, dobra, pomyślmy dwieście robuxów. No. Dobra. dwieście robuxów widzowie. Szybkie otwieranie. To, gdzie to jest? A F K! A F K otwieranie. A F K otwieranie. To sobie kupię na pewno. pięćdziesiąt robuxów. <laughs> Chyba już nic. Nie no, może, nie wiem, jakiegoś gifta wam dam. Z... Dobra, pięćdziesiąt robuxów to sobie zachowam. Wiecie. Patrzcie na deskę. Emir, weź tu nie przylatuj. No i no, fajny lolo. Ile dwadzieścia pięć giftów? A, jeszcze dwa gifty. Eee, to trzynaście minut, czternaście. Fajny lolo, masz coś? Czy nie? Może to, może to, może to, może to. Będzie miał huge'a? Okej, się zgodzę. Taki bombik. <laughs> siedemdziesiąt trylionów. Przepraszam, ale nie. Mogę się tradować tylko z jedną osobą, która ma gówno. Bartek? Może ty? pięć sekund. No! Wszedł i wyszedł dosłownie. Gdyby jeszcze hardcora nie ma odblokowanego, to jest skandal. Prawda. Chcę już mieć deskę. dziesięć robuxów na inne gry. Może jakiś hoverboard? Nie. No naprawdę nie wiem, co wydać. Na przykład tego zablokuję. <gasps> On jest zablokowany! Czy jak ja go teraz włożę do banku... Czekaj, czekaj, co? Czy ja odkryłem, jak zamurować pety, żeby ktoś mi ich nie wziął?
Widzowie, wiem, że wy to wiecie pewnie już dawno, ale dla mnie to jest nowość. Naprawdę. Takie gówno. Idźcie tam to rozwalać. Rozwalajcie to. Okej, my bank. Co? Wpłacić. Gdzie ten pet jest? Gdzie jest? No. Gdzie to dyps? O kurde.
Siema.
Siema. A wejdziesz na Pet Simulator X, bo nagrywam odcinek teraz?
No to siemanko widzowie.
<laughs> Czekajcie, podgłoszę trochę. Aktualnie przechodzę rysunkowy świat. Widziałeś go czy nie? Czy nie za bardzo?
A za chwilę to chyba ten na szpaku. Widzowie może będę miał kanał.
Tak? Nie, nie zdradzamy na razie nic, ale może będzie miał. Wymyśliliśmy już nazwę, o czym będzie nagrywać. <laughs> My zawsze nawet nie wiemy, że coś będziemy mieli, a yy, po prostu i tak myślimy nad tym.
Szpaku.
Co?
Chodźmy z pana. Ja sobie zmieniłem skina i on jest moim zdaniem bardzo fajny.
Okej, okej.
Okularów już nie mam.
A ty miałeś okulary?
Miałem skin okularów.
Dobra, widzowie. Weź się oddal ode mnie. Ja przybliżam. Ja przybliżam, przybliżam. Okej.
Siema.
Jesteś ty?
No.
On fajny, siema! Dobra.
Wszystko za free jest.
Czekajcie chwilę, widzowie. Dobra, widzowie, jestem. Ale <laughs> jeszcze nikt nie zmienił tym. Ej, jak...
Neymar Junior, mój mój ulubiony piłkarz.
Ej, jaki ty miałeś nick? Chcę zrobić ci niespodziankę. Ja, jaki ty pierwszy miałeś nick?
Mój...
Najpierwsiejszy, gdzie tworzyłeś Robloxa.
No. Będę ci mówił literkami.
Okej.
Za chwilę. Tylko muszę tego poszukać, bo ja tu mam milion kartek. Tymi nazwami i innymi. Muszę tej dobrej poszukać. Ale to drugiej szansy. No. Chyba nie. Czy Syrio, nie wiem.
Kurde.
To pierwszy.
Dam ci gifto.
Gdzieś to kotka Robloxa.
Tutaj.
Boże.
Tu, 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 tu. To szukaj tam. Szybko, bo czasu nie ma.
Tutaj szukam.
Ui! Jak? Ui! Coś tam dalej miałeś.
Dobra, mam.
Masz? Dobra, to mój już.
Chwila, chwila. Bo nie wiem, czy to jest to akurat. Dobra, jest to.
Dobra.
Łudy.
Udy?
No.
No.
Pierwsze dwie. Udy.
No.
I, I,
I, I, no.
R, H,
R, H.
I, R,
I, R.
V,
V.
M.
M. Tyle?
Tyle.
Przesłałem ci coś. Przesłałem ci. <laughs> Marcin! Kręciołek!
Gdzie on jest? Gdzie go mam?
To jest Skarikat. To stary twój dru- drugi ekskluzyw. <laughs> Jak się jara.
Chodź na Pet Simulator za Titanic, bo tam mam trzy wielkie pety.
Nie, nie. Ale to zaraz po tym odcinku, po tym odcinku. Okej?
Dobra, dobra, to zaraz robimy.
To dawaj, chodź do... Wiesz, gdzie jest The Void. Chodź do The Voida. A ja pójdę na Limbo. Ty też masz Limbo. Idź do The Voida po prostu. Idź do The Voida po prostu.
Gdzie to jest? Dobra, dobra, idę. Dobra, ja jestem.
Gdzie? I tepnij się do... E, taki masz tam ten pol, portal. Taki. Gdzie to jest?
Gdzie?
O kurde. E, taki portal jakby masz i wejdź w niego. Nazywa...
Jaki portal?
Taki po prostu masz chyba cztery, nie pamiętam ile. I rozejrzyj się, po prostu skacz. Kurde, ja się tepnę do ciebie do The Voida.
Limbo?
Tak.
Do Limbo mam wejść?
Tak.
O Boże, co, jak tu, jak tu się wchodzi? Ty, jak tu się...
No, to się dziwnie wchodzi.
Ty, wywaliłem. Premium Portal Country. Nie mogę wejść do niego.
A czemu?
Nie, wywala mnie od niego.
Czekaj, pójdę do Wojda do ciebie, bo ty cię nie, nie rozumiem.
No.
Idź tam do tego limbo. O ja. Wiesz w ogóle, że ja mogę siedem petów nosić? O kurde.
No, mówiłeś mi, ja mogę pięć.
<laughs>
I zobacz, stój tam na połowie.
Ej, wywaliło cię.
No, ja nie mogę tam wejść.
Czemu nie? Albo to spróbuj jakoś szybko kliknij E i szybko ten. Ej, ja sprawdź, czy możesz się tepnąć do limbo.
Do Limu?
Do limbo.
Limbo. Chwila.
To gdzieś na końcu.
Jaki to Cat World? W tej kategorii to jest?
Mm, czekaj, ja ci zaraz powiem.
Bo mój ostatni świat to jest Pixel Top Tokyo Loto. Tokyo Top.
Pixel?
Dobra. Tepnę się do mojego ostatniego świata, którego mam.
Pixel Kyoto?
Wiem, gdzie jest ten różowy?
Tak.
No to to jest mój ostatni.
Naprawdę?
No.
Ty nie masz dalej? Ja mam stary wszyściutkie światy.
Mam! Kupiłem.
Dobra, to będziemy sobie rozmawiać i ja idę na te limbo i tam idę przechodzić dalej. Bo tu widzowie już się zanudzają trochę. Pewnie. dwadzieścia pięć. Ukończę to. Franki! dwadzieścia pięć. Jaką masz imię? Jakie? Pokażesz mi?
Dobra, wchodzę w ciebie, bo mnie wywaliło.
To jest Dawid.
Bo ktoś grał w Robloxa.
Ciekawe kto.
Aj, wiecie. O, razy dziesięć.
Gdzie ty jesteś? Tam gdzie jest wielka skrzynia?
Nie jest, ja... Będziemy sobie po prostu rozmawiać, a ja będę przechodził świat. To inne, gdzie ty nie możesz. A spróbuj teraz, jak wyszłeś i weszłeś.
No ale już mam to za jeden bilion, to ostatnie w tamtym.
Wow, jak to możliwe. <laughs> Ale dobra. Okej, widzowie, już jestem. Ile kasy tutaj dostajemy? Widzowie, to jest razy dziesięć. No to jest naprawdę bardzo dużo. Okej. Patrzcie w ogóle, co zrobiłem? A, mówię wam to. <laughs> O kurde. Ja nawet jednego złego nie mam.
Gdzie ty jesteś?
A ty możesz przejść już do limbo? Jestem daleko, gdzie ty nie możesz.
Chwila. Czekaj, tak się tam do
Ja.
Wójt. Się zawodzie.
Beko. Mm. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście. Dałem jakiegoś typowi pety, bo miał same jakieś jeden.
Jeszcze nie mogę.
To nie wiem, ty możesz czegoś, tego, czego nie masz.
Catword? Gdzie jest Catword?
Dude. Catword? Ja... Co ja akurat teraz nie mogę, bo ja przechodzę teraz świat. Dobra, widzowie, po tej skrzyni kończymy ten odcinek i chyba nic nie dojdziemy, ale jakbyśmy doszli. Razy dziesięć, widzowie, to jest razy jeden, to już by było mega dużo.
Coś znalazłem.
Co znalazłeś?
Co to jest? No dobra, to jest jakaś kreska.
Aha. A później jeszcze nagrywamy po tym, nagrywamy ze Stumble Guysa? Najdłuższy vlog dasz?
No okej.
Będzie naprawdę ciekawie, bo nauczyliśmy się do końca już save'ów. Znaczy, no ja tak nie do końca, ale już mi wychodzą czasami, nie?
No już ci powiem, cały czas wychodzą, a ja jeszcze tych normalnych save'ów nie umiem tak do perfekcji, ale już prawie do perfekcji umiem te bokiem save'y.
No. To akurat, to trzeba, to ja muszę to potwierdzić. <laughs>
Ostatnio powiem, że naprawdę wy, wypadł ostatnio no ten pierwszy, pierwszy raz próbowałem save'a bokiem i mi za pierwszym wyszło.
Okej, rozwaliłem. Ja na twoim telefonie. Bo mi się rozładowała, to w szkole robiłem tego save'a. <laughs> A powerbanka oczywiście, że zapomniałem, bo jestem debilem. Nie? Dobra, widzowie. Mam nadzieję, że filmik wam się spodobał, a ja tutaj będę sobie niszczył trochę i wtedy nagrywamy filmik, filmik ze Stumble Guysa. Pa, pa!